Kurwa, kurwa, zero diety, bo mam zaproszenie na komunę jebaną w dupę pizdę, więc trzeba wpierdalać jak za darmo, cholipka. E? Hagridzie, czy ty taki masz głos, bo masz mojego chuja w mordzie? No, wiedziałem, że to powiesz, kurwa. Specjalnie przygotowałem sobie bazukę na taką okazję jak teraz. Kurwa, pedofilu. No, wiedziałem.
Od razu wiedziałem.
Zareagowałeś agresją, a powinieneś mi podziękować za to, że dostarczyłem ci przyjemność.
Od razu wiedziałem, że będą. To nie było zbyt.
Lester? O pedofilu. No jak to co? Będziemy rozmawiali o tym, <laughs> hehe, czemu dzieci są ważne, zwłaszcza w swoim <laughs> hehe, młodym wieku. O, wiedziałem! Kurwa! Dumbledorze! A, no i czego drzesz mordę? Teraz zginiesz! Ja już dłużej nie będę, nie będę czekał na twoje zmiany. Dzwonię na policję. A, Hagridzie, niczego się nie nauczyłeś? Czy ten gruby Bebson zakrył ci już resztę twojego pola widzenia z twoich oczu, kurwa? Co? Czy ty naprawdę jesteś ślepy, jak jakiś szylman? Ja, tak jak mówiłem, robię tylko to, co trzeba zrobić. Moja misja to moja sprawa, wojowniku. O kurwa, wiedziałem, że nie masz nic ciekawego do powiedzenia. Powiedziałeś tylko jeszcze gorsze rzeczy. Jeszcze gorsze niż myślałem. A, a co myślałeś? Kurwa, no nie wiem, że pewnie chcesz wyruchać <laughs> dziecko albo... No i dobrze myślałeś, to też. <laughs> Eee, kurwa. Dość tego. Nie ma tak już długo gadania na te tematy.